Pięć toksycznych sposobów, w jakich szukasz dzisiaj miłości, dlatego że nie otrzymałaś jej wcześniej. Po pierwsze, dajesz więcej niż masz. Myślisz, że jeżeli spełnisz oczekiwania innych, to wtedy będziesz kochana, akceptowana i zasłużysz na ich miłość. Po drugie, dopasowujesz się do innych i myślisz, że jeżeli zrobisz to, co zakładasz, że oni oczekują od ciebie, wtedy właśnie tę miłość od nich otrzymasz. Po trzecie, spinasz się przy ludziach, przy których po prostu źle się czujesz. A to wszystko po to, aby mieć uczucie, że wokół ciebie są inni ludzie i że jesteś kochana. Po czwarte, idealizujesz niedostępnych ludzi. Zakładasz, że jeżeli udowodnisz im, że na nią zasługujesz, wtedy właśnie będziesz mogła tę miłość od nich otrzymać. I po piąte, blokujesz siebie. Tylko po to, aby nie być za głośną, aby nie być skomplikowaną, aby nie mieć e, jakichś e, oczekiwań od innych, po to, aby właśnie być niewidoczną i akceptowaną. Zakładasz wtedy, że właśnie tę miłość otrzymasz. Może któryś ze sposobów jest, jest Ci znany. Koniecznie daj mi znać. Ściskam Cię mocno i do zobaczenia.